Siemano! No i co? W tym tygodniu planuję skończyć tą nierówną walkę, jeżeli chodzi o sprzątanie podwórka po wynoszeniu rzeczy z naszej siłowni. Pogoda zrobiła się na tyle upierdliwa, że ani nie polecę dronem, ani nie zrobię nic innego, więc zrobię szybką przebitkę timelapsem. Tym sposobem minął cały dzień. To, co miałem posprzątać, posprzątałem. W końcu przyszedł czas na lampy. trzy, dwa, jeden, odpal. No i myślę, że to może być dosyć ciekawy sposób i idealny dla y, vibe'u tego kanału, no bo to właśnie chodzi o to, żeby razem tworzyć ten kanał, a nie żebym tylko ja go tworzył. Dlatego jestem otwarty na wasze komentarze i ciekawy jestem, czy chcielibyście czegoś takiego i czy czasami byście wpadli yy, porozmawiać, że tak powiem, na żywo. Jeżeli jesteś zainteresowany tworzeniem wspólnie tej społeczności, masz jakieś ciekawe sugestie, zapraszam Cię do sekcji komentarzy, zostaw suba z dzwoneczkiem, lajka, bo to bardzo napędza e, cały rozwój tego projektu. Tymczasem ja się z Wami żegnam.